Z kości.
Balast ładnie, super.
Znikam, znikam stąd.
Dobrze, znikać. Wybieraj foka.
Nie.
Dawaj, Kajtek, nie schodź mi stąd. Balast. Uuu. A ty też balast. Tyłek za burtę.
Czyli mam do wody wskoczyć?
Dobrze. No nie, po prostu ten. Ładnie, super.
Plecy za burtę chyba.
O, teraz widzicie, to jest to, co trzeba. Idziesz chwał, więc znowu będziemy patrzeć tam, próbować trochę ostrzyć. Tak, dobrze, wybierz foka, miałeś knagować go.
A
No, szybko, bo idziesz chwał. Kajtek, nie pod wiatr. Dobra. Knaguj szybko, póki nie masz chwału. Już za późno.
trochę zapomniałem.
Balast, chłopaki. Balast. O, dobra.
Było strasznie.
Co? No, kochany.
Podobno brzuszki robić codziennie.
No to nie żartuj.
Ja robię codziennie, teraz pan śpią. Ale mnie złapała na ust.